Witam Was w kolejnym filmie. Tak jak widzicie, siedzę w Magnumie. Uprawiam sobie pod groch powoli. Czemu powoli? Bo jest jeszcze trochę mokrawo. Tutaj gdzie idzie, to idzie, ale tam na górze, albo tam co spychałem tam skarpę, tam jest glina, tam jest kłopot. Będzie trzeba jeszcze poczekać, żeby to przeschło, ale te suchsze miejsca już się jeździ, żeby później było mniej tej pracy. Oczywiście tutaj jeżdżę tym nowym agregatem Porto 300. Zaraz wyjdę, pokażę, jak tam wyglądają te elementy robocze, które wymieniliśmy na węższe. No i co? Teraz kultywator dużo lżej idzie. Kwestia taka, ktoś tam się wypowiadał chyba, że ciągnik 140 koni sobie daje radę bez problemu. No okej, może sobie daje radę, jakby założyć wszystkie te wąskie elementy, które my tam kupiliśmy, nie założyliśmy wszystkich. Ale tak, na takiej konfiguracji, jaką przyjechał, zaraz wam pokażę. No to ja chcę zobaczyć, jak 140 koni ciągnik sobie lekko radzi z tym, bo Magnum 7210 Pro, z tego co mi wiadomo, ma 180 w serii. Nasz duży John Deere ma 200 prawie, 196 w serii. No i miały co robić. No teraz robimy na jakieś 20 cm. Takie realne 20 cm. Nie tak powiedziane sobie, że widzę, że ta ziemia fruwa, to robię na 30. No nie, jest to, było to mierzone, tam teraz nie będę pokazywał, udowadniał silnie, ale na 20 realnych centymetrów. I Magnum no teraz sobie fajnie radzi, tak? Ale no nie 140 koni. Nowe elementy wyglądają w ten sposób. Jest to jednolita łapka, przykręcona na dwie śruby. Bo oryginał ma obydwie części osobno i jak ten kultywator mamy krótko, to potrafiło się gdzieś ta część niektóra tu na tej śrubie odłamało się. Także no nie wiem, na dwóch śrubach dwa elementy to tak może ten górny ok, ale dolny to by musiał być sam dolny na dwóch. No ale mówię, w ten sposób wyglądają te nowe elementy. Są wąskie i jest jednolity.
Także przód mamy cały w tych nowych elementach. Środek został tak jak było, a z tyłu tutaj, bo chociaż tak jak pokazywałem, obcięliśmy, to i tak za dużo wyrzucało. Założyliśmy te wąskie na skrajach. Teraz fajnie nic nie wyrzuca. I skrajne są te wąskie nowe, a na ostatniej belce te dwa środkowe, oryginalne, ucięliśmy plazmą, żeby były węższe, bo też je trzeba w jakiś tam sposób zużyć. Przecież nowych elementów się nie wyrzuci. W ten sposób to w polu wygląda. Na świeżo robione, bo wtedy pokazywałem jak było później robione. Także tak jak widać jest równiutko. Równo tutaj nie było, bo sialiśmy to wapno wczesną wiosną, można powiedzieć zimą jeszcze. Wcześniej jeszcze było jeżdżone tamtym kultywatorem dosyć płytko. Także on nam tu takie rowy pozostawiał. Także to równo nie było, a jest. No i jeszcze idę tutaj. Chcę wam pokazać tą skarpę, co tutaj zrobiłem. Można teraz nie poznać tego terenu, ale od tego miejsca ona się zaczynała. Jak ktoś oglądał filmik z wyrywania drzew. No i tam dalej jeszcze ona jest, ale zrobiłem sobie chociaż tutaj przejazd. Zrobiłem sobie przejazd tu, żeby odtąd jeździć prosto. No, tu była ta skarpa, on tu jeszcze zostało. I tu jeszcze taki lasek. Może kiedyś jeszcze coś z tym będę kombinował, nie wiem. Ale na razie zostaje tak jak jest. W ten sposób to mi to wyszło. Jak dla mnie jest ok. No tu była skarpa i tu mieliśmy taki nieduży kwadrat, a tak będziemy jechać dalej. Dużo mi to poprawiło. Także robota była warta na pewno. O, tutaj patrzcie, jaka glina.
Się rozjeżdżało wszystko pod kołami, jak tutaj tą skarpę równałem. Także tu próbowałem kawałek uprawiać, to nie ma szans. Ja sobie będę tutaj dalej uprawiał, ile mi się uda, dokąd będzie szło. Jeszcze pokażę coś trochę, jak ten kultywator pracuje. No i popatrzcie sobie, jeżdżę dziesiątym biegiem, tak około 1800 obrotów. To mamy tak 9,5, 10 na godzinę. Miejscami nawet spada, bo mówię, grzebie się, jest poślizg, a tu prędkość ten ciągnik bierze z radaru, nie ze skrzyni, także bada prędkość taką rzeczywistą. Także to też się będzie różniło od innych ciągników, bo zawsze jakiś tam poślizg jest w polu, a jeśli biorą ze skrzyni inne, no to zawsze będzie jakaś różnica. A tu nie wiem, czy będzie widać, ale tu będziemy się grzebać na przykład. A może teraz z górki to tak nie. O tak pod groch też nie ma potrzeby głęboko tutaj robić. Także pokazałem wam chwilę, jak to wygląda. No od środka to za wiele nie widać, a z zewnątrz no nie ma możliwości, bo jestem sam na polu, nagrać. Chyba że coś mi się tam po południu uda. Ewentualnie. Tutaj w ten sposób zawracam, że sobie taką pętelkę robię. I w zupełności mi to wystarczy, bo poprzeczniak i tak dosyć szeroko muszę uprawić, bo mamy opryskiwacz na 27 metrów, to chociaż do ścieżki, ścieżkę, żeby uprawić na poprzeczniaku, żeby później się fajnie opryskiwaczem jeździło. Także śmiało mi to Wystarcza takie zawracanie na pętelkę. Później chyba z 6 razy muszę przejechać, żeby to na poprzeczniaku, żeby było fajnie. No a cofać tym ciągnikiem, no to nie wiem, jak ktoś użytkował, to wie, że tu musimy wszystkie biegi przebić dopiero na wsteczne. Także w każdym końcu byłoby to uciążliwe, a tak sobie tylko zbiję co najwyżej jeden bieg i zawrócę na pętelkę, jak ja to mówię, i wjeżdżam dalej. Tutaj już mi niewiele zostało tego długiego całkiem, bo dotąd jest zaorane. Tu jest zaraz orka na te ziemniaki, na tym równym. Korzystniej byłoby ziemniaki dać tutaj. Tu jest długie i równe. Ale tu w tym końcu było niskie pH, tak jak mówiłem, dlatego sypałem wapno. Jak wiemy, no niby ziemniak toleruje, tak się mówi, że ziemniak toleruje niskie pH. No ale w jaki sposób on toleruje, jak przy niskim pH gleby nie mamy dobrego pobierania składników, a bez tego no to ziemniak no słabo może plonować. Na pewno. Także tu może na przyszły rok damy. Zobaczymy. Na razie będą tu. Także to całkiem długie. To już mi niewiele zostało. Tam już później będzie krótsze. No i ta góra, ale tam chyba nie dam rady. No zaraz zobaczę, jak tam dojdę. Jak to będzie wyglądało. Czy jest sens w ogóle się tam teraz kopać, czy jeszcze się wstrzymać. No tam już długie zrobiłem, a na krótkim zaczęła robić się góra. Ta jedna, co zepchałem, gliniasta, to jest, kopie się bardzo, także nie ma sensu. W drugą stronę ta góra, co była, też tam miejscami się zaczyna grzebać. No także nie ma sensu to. No, przyjechałem tutaj od drogi, tutaj co mają być ziemniaki. Tu troszkę dalej taki kawałeczek jest. No to to sobie tutaj zjeżdżę. No i nie wiem, w sumie nie wiem co dalej, bo miałem jechać jeszcze na inne pola.
No ale to oddalone jakieś 6-7 km od domu. Nie wiem, czy tam nie będzie trochę mokro, a jechać dwa razy nie ma sensu na 8 hektarów. Pojechać jednego dnia to zrobić i spokój. Także tu na razie idzie, to będę sobie działał tutaj. To skończę i zobaczę, co dalej.